Śmierć, ostateczna niewiadoma, nawiedza ludzkość od zarania dziejów. Co kryje się za zasłoną? Czy to nicość, a może coś więcej? Starożytni Egipcjanie mumifikowali swoich zmarłych, wierząc w życie pozagrobowe. Tybetańscy buddyści praktykowali pogrzeby powietrzne, oddając ciała w objęcia natury. Każda kultura, każda tradycja, świadectwo naszej wspólnej fascynacji tym, co leży poza granicą życia. Oto historie o doświadczeniach bliskich śmierci. Doświadczenia bliskie śmierci, czyli N D E, z Eng Near Death Experiences, nie są współczesnym zjawiskiem. Mit o erze Platona opowiada o żołnierzu, który zginął w bitwie tylko po to, by powrócić z wiedzą o życiu pozagrobowym. W średniowieczu wizje nieba i piekła były powszechne wśród tych, którzy przeżyli ciężką chorobę. W epoce wiktoriańskiej seanse spirytystyczne kwitły, napędzane pragnieniem kontaktu ze zmarłymi. Przełomowa książka doktor Raymonda Moody'ego Życie po życiu, opublikowana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, skierowała uwagę na te doświadczenia. Badania Moody'ego zidentyfikowały wspólne elementy N D E, w tym poczucie spokoju, doświadczenia poza ciałem i spotkania z istotą światła. Chociaż naukowe wyjaśnienia pozostają nieuchwytne, sam ogrom spójnych relacji sprawia, że trudno je zignorować. Te doświadczenia podważają nasze rozumienie życia i śmierci. Wyobraź sobie na chwilę, jak zimny uścisk śmierci powoli ustępuje. Otula cię ciepłe, kojące światło. Gdy dryfujesz w jego kierunku, pojawiają się znajome twarze. Ukochani, których straciłeś, uśmiechają się, witając cię w domu. To pocieszająca rzeczywistość, którą wielu opisuje po doświadczeniach bliskich śmierci. Królestwo pozbawione bólu, strachu i żalu. Powracają z wzmocnionym poczuciem celu, zmienionymi priorytetami, na zawsze odmienioną perspektywą. Te historie oferują ukojenie, promyk nadziei w obliczu naszego największego lęku. Ale nie wszystkie spotkania za zasłoną są pełne takiego spokoju.
Otchłań patrzy wstecz. Gdy doświadczenia bliskie śmierci stają się przerażające. Podczas gdy wiele N D E charakteryzuje spokój i światło, niektóre są o wiele bardziej wstrząsające. Wyobraź sobie zamiast ciepła, przerażającą pustkę. Zamiast bliskich otaczają cię groteskowe postacie i złowrogie istoty. Poczucie całkowitego przerażenia cię pochłania, niewyobrażalny strach. Te przerażające relacje malują inny obraz życia pozagrobowego, mroczny, niepokojący i głęboko poruszający.
Osoby opisują uczucie izolacji, męczarni, a nawet spotkania ze złowrogimi bytami. Te kontrastujące doświadczenia podkreślają enigmatyczną naturę N D E.
Nauka o duszy. Rozwikłanie tajemnic doświadczeń bliskich śmierci. Społeczność naukowa podchodzi do N D E z mieszanką intrygi i sceptycyzmu. Naukowcy badali różne czynniki fizjologiczne i psychologiczne, które mogą przyczyniać się do tych doświadczeń. Jedna z teorii sugeruje, że N D E to halucynacje spowodowane niedotlenieniem mózgu. Inni wskazują na uwalnianie endorfin podczas traumatycznych wydarzeń, co może wywoływać uczucie euforii i spokoju. Niektóre badania podkreślają rolę płata skroniowego, obszaru mózgu związanego z doświadczeniami religijnymi i duchowymi. Chociaż te teorie oferują prawdopodobne wyjaśnienia niektórych aspektów N D E, nie wyjaśniają one całości tych złożonych doświadczeń. Spójność narracji i zgłaszane głębokie zmiany w życiu sugerują, że N D E mogą być czymś więcej, niż jest w stanie wyjaśnić obecne rozumienie naukowe. Życie, śmierć i to, co pomiędzy. Gobelin nieodpowiedzianych pytań. Doświadczenia bliskie śmierci stawiają więcej pytań niż odpowiedzi. Czy te doświadczenia to wgląd w rzeczywiste życie pozagrobowe, czy też są one produktem naszych mózgów próbujących nadać sens traumie? Każde doświadczenie jest wyjątkowe, filtrowane przez przekonania jednostki, tło kulturowe i osobiste interpretacje. To sprawia, że trudno jest oddzielić autentyczne doświadczenia transcendentalne od zjawisk psychologicznych lub fizjologicznych. Mimo wyzwań, dążenie do zrozumienia trwa. G A P trzy. Naukowe perspektywy doświadczeń bliskich śmierci. Choć doświadczenia bliskie śmierci, N D E, są często owiane tajemnicą i interpretowane bardzo osobiście, społeczność naukowa również żywo interesuje się zrozumieniem tego fenomenu. Naukowcy zgłębiają różne teorie, od neurologicznych po psychologiczne. G A P trzy. Stock video, footage of scientists working in a lab, brain scans and M R I machines. Niektórzy naukowcy sugerują, że N D E mogą być rezultatem aktywności mózgu w chwilach ekstremalnego stresu lub urazu. Gdy mózg jest pozbawiony tlenu, może tworzyć realistyczne halucynacje, które mogą zostać zinterpretowane jako doświadczenia duchowe. To trochę jak sen na jawie, tyle że o wiele bardziej intensywny. Inni badacze proponują, że substancje chemiczne uwalniane przez mózg w sytuacjach zagrożenia życia, takie jak endorfiny czy D M T, mogą być odpowiedzialne za odczucia i wizje opisywane przez osoby, które doświadczyły N D E.
Wyobraźcie sobie koktajl Mołotowa emocji i wrażeń, który tworzy się w naszym mózgu w obliczu śmierci. Te substancje mogą wywoływać euforię, poczucie oderwania od ciała i żywe obrazy, niczym obraz Jana Matejki ożywający na naszych oczach. Mimo tych naukowych teorii, wciąż brakuje nam pełnego zrozumienia natury N D E. Subiektywny i głęboko osobisty charakter tych doświadczeń utrudnia ich badanie w kontrolowanych warunkach. To jak próba złapania wiatru w siatkę, niby coś tam jest, ale trudno to uchwycić. Jednak trwające badania nadal rzucają światło na możliwe mechanizmy stojące za tymi tajemniczymi zjawiskami. Wraz z postępem nauki być może pewnego dnia odkryjemy bardziej konkretne wyjaśnienia dla doświadczeń bliskich śmierci. Do tego czasu pozostają one fascynującym punktem styku nauki i duchowości, zachęcając nas do refleksji nad granicami życia i świadomości. To jak zagadka Witkacego, im więcej się nad nią zastanawiamy, tym więcej pytań się pojawia. Gap trzy. Osobiste historie. Głosy z krawędzi. Doświadczenia z pogranicza śmierci to coś więcej niż tylko temat badań naukowych czy duchowych debat. To głęboko osobiste podróże, które zmieniają życie. Dzisiaj usłyszymy tych, którzy stanęli na krawędzi i wrócili, by opowiedzieć swoje historie. Jeden z ocalałych opowiada: Miałem wypadek samochodowy i przez chwilę czułem, jakbym unosił się nad swoim ciałem. Widziałem jasne światło i ogarniało mnie przytłaczające poczucie spokoju. Czułem się, jakbym był kołysany przez coś znacznie większego ode mnie. Inny wspomina: podczas operacji znalazłem się w pięknym ogrodzie. Była tam moja zmarła babcia, wyglądająca młodziej i szczęśliwiej niż kiedykolwiek ją pamiętałem. Rozmawialiśmy bez słów, a ona powiedziała mi, że to jeszcze nie mój czas. Gap trzy, stok wideo, spokojny ogród, uśmiechnięta starsza kobieta i młodsza wersja tej samej kobiety. Ale nie wszystkie doświadczenia są spokojne. Jedna osoba opisuje: tonąłem i czułem intensywną, duszącą ciemność. To było przerażające, jak wpadanie w otchłań. Ale potem poczułem rękę, która mnie wyciągała i obudziłem się, gdy ktoś wykonywał resuscytację. Te historie pokazują głęboki wpływ doświadczeń z pogranicza śmierci na tych, którzy je przeżyli. Oferują wgląd w nieznane i kwestionują nasze rozumienie życia i śmierci. Słuchając tych głosów z krawędzi, przypominamy sobie o kruchości życia i sile ludzkiego ducha. Te osobiste historie, pełne miłości, strachu i nadziei, łączą nas wszystkich w naszej wspólnej podróży przez tajemnice istnienia. Niczym wędrówka pielgrzymów na Jasną Górę, każda z tych opowieści jest świadectwem siły i wiary.
Ostatecznie doświadczenia z pogranicza śmierci są tak różnorodne i unikalne, jak osoby, które ich doświadczają. Zachęcają nas do zastanowienia się nad głębszymi pytaniami o życie, do doceniania bliskich i do znalezienia sensu w chwilach, które składają się na nasze istnienie, jak smak chleba i soli na stole wigilijnym. Szanujmy te głosy z krawędzi, ponieważ prowadzą nas przez tajemniczy krajobraz doświadczeń z pogranicza śmierci, oferując mądrość, pocieszenie i przypomnienie o głębokich tajemnicach, które czekają na nas wszystkich. Wezwanie do refleksji. Dzielenie się swoją prawdą. Zaakceptowanie nieznanego. Zagadka doświadczeń bliskich śmierci prawdopodobnie pozostanie przedmiotem debaty przez wiele lat. Ale być może prawdziwa wartość tych historii leży nie w znalezieniu ostatecznych odpowiedzi, ale w pytaniach, które inspirują. Zachęcają nas do refleksji nad naszą własną śmiertelnością, do ponownego przemyślenia naszych przekonań i do docenienia kruchości życia. Niezależnie od tego, czy interpretujemy N D E jako zjawiska fizjologiczne, duchowe przebudzenia, czy coś pomiędzy, przypominają nam o sile ludzkiego ducha. Zbadajmy razem enigmatyczny świat doświadczeń bliskich śmierci i głębokie pytania, które stawiają na temat życia, śmierci i tego, co może leżeć poza. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej wartościowych treści. Zapraszamy Ciebie na obejrzenie następnego filmu, który teraz wyświetla się na ekranie. Kliknij i obejrzyj. Odkrywamy dla Ciebie tajemnice umysłu.